Na przestrzeni ostatnich 6 miesięcy mogliśmy obserwować, jak to hype na Pokemony osiągał zenitu, który rzecz jasna miał ogromny wpływ nie tylko na produkty sealed, ale również na ceny singli. Karty modern, jak i vintage, chase karty czy karty promocyjne, ale dzisiaj również i booster boxy. Dziś zobaczycie wszystko i przyjrzymy się cenom, przeanalizujemy rynek, czyli czas na klasyczne zestawienie aukcji eBayowskich. Ja nazywam się Red z kanału Poke Collectibles, a jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał oraz zostawić dla zasięgu komentarz na dole pod filmikiem dla algorytmu, żeby YouTube troszkę lepiej nas promował. Moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's fucking go! Na sam start przyjrzymy się temu, co tygryski lubią najbardziej, czyli oczywiście Charizardy. Mamy tutaj Charizarda z 96 roku. Jest to klasyczny base set OG, prawdziwy, jedyny, oryginalny. Sprzedał się za 13 490 zł oraz 19 groszy. Następnie mamy jego kartę reprintową z 2016 roku, era X and Y. Jest to karta wydana na 20-lecie Pokemonów. Populacja tych kart jako PSA 10 jest bardzo, ale to bardzo niska. Mówimy tutaj, o ile się nie mylę, na pułapie paru procent, więc stąd jest taki duży pułap cenowy, różnica cenowa pomiędzy PSA 9 a 10. Tutaj mamy PSA 10, która sprzedała się za 9306 zł oraz 3 grosze. Następnie mamy Dark Charizarda z dodatku Team Rocket. Proszę nie mylić, nie jest to karta holograficzna, ten Charizard, jak i inne karty z tego setu były wydawane dokładnie te same wersje jako holograficzne oraz non-holo. Tutaj mamy kartę non-holo, która sprzedała się za 6997 zł oraz 51 groszy. Następnie mamy Charizarda, w sumie jednego z nowszych Charizardów, z dodatku Paldean Fates. Na aukcji tej sprzedał się za 1564 zł oraz 4 grosze. Charizard ten, tak jak wiele innych kart pokroju Modern, zaliczyło lekki spadek cenowy. Następnie mamy jeszcze Charizarda z dodatku Champions Path jako Secret Rare'ka, PSA 10 sprzedała się za 1454 zł. Mamy trochę starszego Charizarda, wydana w 2019 roku Canada Costco promka, 1489 zł oraz 56 groszy. I przechodzimy teraz do kart pokroju Alt Art z różnych generacji, począwszy od uwielbianego setu Evolving Skies, aka Evolving Skies. Mamy Rayquazę VMAX, 5038 zł oraz 44 groszy za PSA dziesiątkę. Następnie mamy Giratinę V z dodatku Lost Abyss. Jest to japoński odpowiednik dodatku Lost Origin. PSA dziesiąteczka sprzedała się za 3448 zł. Kolejną kartą jest Suicune V z Crown Zenith. 503 zł oraz 84 groszy, a jego Pristinkowa dziesiątka, odpowiednik CGC za 791 zł oraz 33 grosze. CGC dziesiątki jako Pristine Tenki mają ten trochę taki premium on top, mniej więcej jest to takie 20, 30, czasem nawet 40%, ale czasem się zdarza, że komuś się uda również wyrwać na aukcji nawet taniej niż PSA dziesiątki. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Mamy tutaj CGC Pristine Tenka Espeona, który sprzedał się za 1861 zł oraz 95 groszy. Jeżeli również i ty chciałbyś gradować swoje karty, czy to w CGC, czy w PSA, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego, tym bardziej, że Poke Collectibles jest oficjalnym partnerem CGC. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Mamy Celebi V, 961 zł oraz 88 groszy. Piękna, piękna ilustracja i naprawdę poszła mega do góry w przeciągu roku, ponad 100% jeżeli chodzi o wartość rynkową. Na chwilę obecną 1374 zł oraz 12 groszy jako PSA Tenka kontra 1303 zł jako Pristine Tenka i to jest właśnie to, o czym mówię, że czasem nawet uda się wyhaczyć na aukcjach taniej niż PSA dziesiątki. Rzadko się zdarza, ale tej osobie, której się to właśnie udało, to jeszcze raz gratulacje. Następnie mamy kartę Starmie V z dodatku Astral Radiance. Jest to jedna z chase card z tego setu, 1113 zł oraz 45 groszy. Mamy Mew Bąbelkowy z dodatku Shiny Treasure EX, Pristine Tenka CGC 1482 zł. Jest i Venusaur EX w dodatku 151 angielski 1053 zł. Ogólnie karty z dodatku 151, jeżeli nie nazywają się Charizard, to większość z nich właśnie lekki dół w porównaniu, dołek w porównaniu do tego, co widzieliśmy jeszcze parę miesięcy temu. Mamy Espeona EX w dodatku Prismatic Evolutions 2729 zł, Glaceon EX 1861 zł, Leafeon EX 2364 zł. Następnie mamy Greninja EX jako Special Illustration Rare Black Star Promo z dodatku Shrouded Fable 726 zł. Mamy Iono, teraz pokażę Wam, moi kochani, parę kart trenerów bądź trenerek 651 zł oraz 65 groszy. Ciekawe przy tej karcie jest to, że w zasadzie ona plus minus zawsze oscyluje 500 zł, 700 zł, 600 zł, 500 zł i tak jakoś nie może ani pójść wyżej, ani niżej, więc jest to dosyć stabilna cena tej karty. Następnie mamy, słuchajcie, Jessie and James z dodatku Sky Legends jako karta full artowa holo 1564 zł oraz 4 grosze. Reds Challenge z dodatku Tag Team GX All Stars 1359 zł oraz 58 groszy. I przechodzimy do Illustration Rarek. Mamy tutaj Groudona z dodatku Paradox Rift, piękna ilustracja przedstawiająca właśnie tego legendarnego stworka, 1191 zł oraz 65 groszy. Mamy Ents Reshiram z w miarę świeżego dodatku, jakim jest Journey Together, 651 oraz 65 groszy, 651 zł 65 groszy. Jest to box topper, więc tak zwana karta promocyjna, która była dodawana na wierzchu booster boxa. Jest to druga wersja, jest to alternatywna wersja, jeżeli chodzi o booster boxy. Mamy teraz Bulbasaura z dodatku Stellar Crown, 687 zł oraz 2 grosze. Zestaw większej ilości kart. Między innymi mamy tutaj parę kart z mojego ulubionego dodatku Pokemon Go oraz z Celebrations 4948 zł oraz 24 grosze. Ktoś naprawdę zrobił tutaj bardzo, bardzo dobry deal. Nie chcę nic mówić, ale sam Charizard, najdroższa karta z tego setu Celebrations kosztuje trochę ponad 1500 może złoty na chwilę obecną, 1200, 1500, więc nie wiem, co myśleć o tej aukcji, ale zaraz zobaczymy, co będę myślał o drugiej aukcji z setu V-Star Universe, ponieważ tutaj mamy bardziej chyba realną kwotę wydaną za set czterech kart złotka, czyli to, co kociaczki lubią najbardziej, 1973 zł oraz 67 groszy. V-Star Universe jest to japoński odpowiednik dodatku Crown Zenith. Oraz mamy Pristine Tenkę z Giratiną żelatyną, 800 zł 64 grosze. Następnie mamy Master Ballkę z dodatku 151 z Pikaczem w tle, Pikachu oraz Gengar w sumie ex aequo na aukcjach 1282 zł oraz 51 groszy. Następnie mamy parę jeszcze innych ładnych kart również zawartych z tym stworkiem, między innymi promo Karta promocyjna za zajęcie pierwszego miejsca na turnieju z 2009 roku, 2405 zł oraz 64 groszy. Kolejną kartą jest w ogóle karta, która niesamowicie zyskała na wartości na przestrzeni no, dobrego roku. Ja sam skupowałem te promki naprawdę hurtowo, mniej więcej po 50-60 euro. W chwili obecnej PSA 10 3277 zł. I teraz tak, słuchajcie, mniej więcej co druga karta z grade'u, bo taka jest populacja, wraca jako dziesiątka. Teraz sobie obliczcie, jak łatwo można było się wzbogacić na tej karcie, a to jeszcze jest nic. Pristine Tenka CGC, jeszcze więcej, bo 5725 zł, po prostu bam, mind blowing. Co tu się w ogóle od Janie Pawliło z tą kartą? Karta, która ma tak wysoką populację i to jest przykład kolejnej karty. Można to porównać do Umbreona VMAX Evolving Skies, który również mimo dosyć dużej populacji kart, te ceny nadal są bardzo wysokie. Kolejną kartą jest piękna karta Poncho z Charizardem X, Mega Charizardem X z 2016 roku, 18 493 zł. Następnie mamy kartę Vintage z dodatku EX Delta Species, 9160 zł za tego pięknego, po prostu pięknego Flareona jako reverse holofoilka. Kolejną kartą jest karta, w sumie jedna z pierwszych kart Lugii, jaka miała tylko swoją premierę w karciance Pokemon. Jest to karta promocyjna z Game Boya właśnie z drugiej generacji, 9160 zł jako Pristine Tenka. Kolejną kartą jest, no nie mogłem przejść obok tego obojętnie, po prostu zajebisty Houndour. Można go lubić bądź nie, ale ta ilustracja po prostu jest przekozacka. 14 626 zł. Kolejną kartą jest karta Gravelera. Jest to karta Reverse w Holofoil, więc nic w sumie takiego niezwykłego z dodatku EX Legends Maker. Moją uwagę tutaj przykuła ta ilustracja tego stworka, 605 zł oraz 13 groszy. Następnie mamy kartę z dodatku Cosmic Eclipse, Togepi, Clefy oraz Igglypuffa. PSA 10 1600 zł oraz 1601 zł oraz 24 grosze. Następnie przyjrzyjmy się booster boxom, bo tutaj się też wiele zmieniło. Mamy tutaj właśnie zapieczętowany, zasilowany booster boxik z dodatku Lost Origin. Słuchajcie, 3641 zł, masakra po prostu, co się z tymi booster boxami w chwili obecnej dzieje, jeżeli chodzi o dodatek.
O generację Sword and Shield, jak i generację Sun and Moon, ale zaraz, zaraz do tego dojdziemy. Mamy Evolving Skies, który już przebił magiczny pułap cenowy 11, 10 tysięcy złotych. Na chwilę obecną 11 221 zł 97 groszy. Po prostu ów, moi drodzy, jeżeli chodzi o to, ile kosztuje Evolving Skies. Abstrahując od tego, jak fatalnie, ale fatalnie te booster boxy dropią. Następnie mamy dodatek Cosmic Eclipse, który sprzedał się za 10 426 zł. Jest to booster boxik, jeden z ostatnich booster boxów i dodatków z ery Sun and Moon. Beka, ponieważ te booster boxy tak fatalnie się sprzedawały, nikt tych booster boxów nie dał. Nawet jak mieliśmy COVID i wszystko ogólnie, co miało Pokemon w nazwie, się sprzedawało bez problemu, te booster boxy nadal leżały gdzieś tam, wiecie, u sprzedawców i problem po prostu był się tego pozbyć. Na chwilę obecną już widzicie, że no nie jest tak <laughs> problematycznie, ponieważ 10 klocków trzeba wydać, żeby nabyć taki boksik. Następnie przechodzimy do mojego ulubionego setu z dodatku Sun and Moon, z ery Sun and Moon jest to set Team Up. Prawie 30 tysięcy, moi drodzy, za ten booster boxik, 7 tysięcy euro. Jest to taki kolekcjonerski gemik i też niesamowicie po prostu podrożał ten booster box. Jeszcze 2 lata temu miałem okazję, żeby kupić ten boxik za 2000 euro. Spójrzcie teraz, moi kochani, już ponad 7000 euro, żeby móc mieć taki boksik w swojej kolekcji. I następnie przechodzimy, moi drodzy, do dwóch ostatnich aukcji. Między innymi mamy tutaj booster box z dodatku Base Set 2, który na aukcji tej sprzedał się za 25 490 zł. Spójrzcie na to, jaki to jest paradoks. Boxy, które są z ery Wizard of the Coast po ponad 20 latach są tańsze niż box, który w sumie 7 czy 8 lat temu miał premierę z ósmej, nie, pardon, z siódmej generacji, więc to jest po prostu magia kart modern trochę bym rzekł. Abstrahując też również, że Base 2, no jest to najgorszy set z ery Wizard of the Coast, jest to mieszanka trochę Jungla, Fossila, klasycznego base setu, więc tam jest po prostu wszystko wpakowane, tak żeby po prostu przedłużyć sztucznie ten cykl ery Wizard of the Coast, dlatego też tak ani single, ani boxy, ani inne produkty sealed nie trzymają ceny. Jednak tak jak mówię, 25 koła, słuchajcie, kontra 30 koła za 7-8-letni box to daje trochę do myślenia. A finalną aukcją, moi drodzy, jest base set z dodatku Black and White, który sprzedał się za 18 228 zł oraz 49 groszy.
I to by było na tyle, moi kochani. Tak, wiem, trochę zaniedbałem tą serię, jaką jest właśnie zestawienie aukcyjne, ale spokojnie, wrócimy do tego i będziemy robić częściej takie filmiki. Jeżeli chcecie też również częściej widzieć takie filmiki na swoich propozycjach YouTube'owych, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.